Hola, buenos dias! Wróciliśmy do szkoły. Hoy es dos de septiembre. Pamiętajcie, septiembre to i tam czasami wypada, bo to automatycznie traktujemy to jako e, po angielsku. Czyli <clears throat> mówimy September, nie? Nie? No, przepraszam. Mówimy September po angielsku, a po hiszpańsku to i musi się wcisnąć. Septiembre. E, punkt drugi. Hoy es dos de septiembre de dos mil veinte, czyli dwa tysiące dwudziestego roku. Hoy es miércoles. Przeciągnąłem to e, bo tam jest akcent. Miércoles. I będziecie pamiętali, że tam ten akcent jest w języku hiszpańskim, przypominam, nie jak we francuskim, akcent jest tylko w jedną stronę, czyli po skosie do góry. Miércoles. I co jeszcze chciałem powiedzieć? No dzisiaj, dzisiaj przestało wreszcie padać, czyli no está lloviendo, czyli nie pada deszcz. Czasownik llover to jest taki czasownik, tak jak nevar, śnieżyć, tak samo jest czasownik llover, czyli deszczować, padać deszcz. Yy, deszcz pada po prostu. I nie możemy powiedzieć tego czasownika w, w pierwszej ani drugiej osobie, tylko w trzeciej. Dlatego mówimy llueve. Nie mówimy lluevo, llueves, mówimy tylko llueve. Druga rzecz to <clears throat> está lloviendo, czyli też mówimy trzecia osoba. Nie mówisz estoy lloviendo, ja padam, ani estás lloviendo, ty padasz, tylko está lloviendo. Tak mówimy. Jeżeli w tym momencie pada. Jeżeli chcemy powiedzieć, że en Polonia llueve mucho, w Polsce dużo pada, tak ogólnie, to mówimy llueve. Está lloviendo, w tym momencie pada. Está lloviendo. Podobnie jest z czasownikiem nevar, o którym wspomniałem, czyli śnieżyć, nevando, está nevando albo nieva. I jednym i drugim, i w llover, i w nevar pojawia się nielubiana przez Was oboczność, czyli w llover O zamienia się na U E, na Unię Europejską, czyli llueve, a nevar E zamienia się na I E, na Internet Explorer, tak to tłumaczymy. Taki skrót, nie ma to jakiegoś znaczenia, ale może Wam się z czymś skojarzy. Czyli nieva. Nevar, nieva. Oczywiście e, tylko w czasie teraźniejszym, bo kiedy mówimy o estar plus gerundio, nie ma tego. Está lloviendo, llover, lloviendo, nevar, nevando. Trochę nudnej gramatyki, ale dzisiaj nie ma słońca, są tylko nubes. A my zaczęliśmy już tak na ostro lekcję w szkole podstawowej. Szkoła z charakterem, którą pozdrawiam mocno.
Dzieciaczki oczywiście bardzo chętnie przyszły do szkoły, ale bardzo dużo kosztuje nas to zdrowia i wysiłku, żeby utrzymać te wszystkie rygory, no ponieważ mamy taką sytuację, jaką mamy. Na razie wychodzi to ok. Pamiętajcie, że zdrowie jest najważniejsze. Mieliśmy zajęcia już z klasą drugą podstawówki. Bardzo fajnie, bo już po pierwszym roku są, aczkolwiek jest ich dwudziestu kilku i naprawdę można sobie zedrzeć głos. Dzisiaj mamy temat Mis Vacaciones, czyli moje wakacje. Dzieci rysowały swoje przygody wakacyjne i opisywaliśmy. No, wygrywała playa, czyli plaża, wygrywało morze, czyli mar, wygrywały góry, czyli montañas, ale niektórzy byli też w Stanach Zjednoczonych, czyli Estados Unidos, niektórzy byli standardowo w Kroacji, Chorwacja, albo Dinamarka, czyli Dania. To były takie najczęściej spotykane. No i zrobiliśmy sobie z uczniami powtórkę takich podstawowych zwrotów, bo druga S P to trzeba cały czas powtarzać. Yy, Ola, cześć. Soy Bartek. Soy Bartek. Dla tych, co jeszcze nie pamiętają, mogę sobie powtórzyć. Yy, dzieci też potrafią liczyć do pięciu. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Dzieci potrafią zapytać, jak się masz, czyli ¿qué tal? Odpowiadasz oczywiście muy bien, bardzo dobrze. I dzieci umią się pożegnać, adios. I staramy się nie mówić adios, bo wielu z nas ma ten problem. Mówią adios. Nie, akcent jest nad o, czyli adios, a nie adios, ok? Reszta jest chyba łatwa dla was, tak mi się wydaje. No to tyle. Na tą chwilę życzę wam dobrego, owocnego dnia. Dam wam potem znać, jak to wyszło w planie, w praniu, przepraszam. Czy zgodnie z, z planem. Dziękuję. Dobrego dnia. Ciao!